Witamy w Kolegium Futbolu, w którym udajemy się dzisiaj do Maroka, czyli państwa, które zajęło rewelacyjne czwarte miejsce na ostatnim mundialu w Katarze, a do tego ma już zapewniony awans na tegoroczny mundial rozgrywany w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie i Meksyku.
No i wiemy, że wystąpi także na kolejnym mundialu w dwa tysiące trzydziestym roku, gdyż reprezentacja Maroka będzie gospodarzem razem z Hiszpanią i Portugalią.
Trudno zatem nie oprzeć się wrażeniu, że projekt pierwszy afrykański mistrz świata umiejscowiony jest właśnie w krainie zachodzącego słońca, jak malowniczo nazywany jest Maroko. A zatem jedziemy na mundial. Kibice Maroka mają w pamięci ten rewelacyjny mundial w Katarze, to czwarte miejsce, ale właśnie otrzymali zimny prysznic w styczniu tego roku w finale Pucharu Narodów Afryki, trzydziestej piątej edycji tej rozgrywek. Przegrali z Senegalem zero do jednego i trzeba powiedzieć, że był to, Michał, mecz pełen kontrowersji, wątpliwości, no i też decyzji sędziowskich bardzo, bardzo wątpliwych.
Znaczy, był to mecz bardzo nieprzewidywalny i tak naprawdę nie byliśmy pewni, czy ten mecz się skończy w ogóle i czy nie dojdzie do takiego skandalu, że mógłby być w jakiś sposób powtarzany, no bo reprezentacja Senegalu na znak protestu zeszła, no chociażby przez to, że te decyzje w końcówce sędziego były no, bardzo kontrowersyjne, no bo z jednej strony nieuznany gol, mm, oczywiście tam można byłoby się doszukiwać faulu, no ale też z drugiej strony karny dla reprezentacji Maroka, no i ten e, karny, który później po tej przerwie, tych negocjacjach z piłkarzami został niewykorzystany, więc no ja myślę, że no, niektórzy mówią, że to był skandal, dla niektórych, że to były no, takie emocje związane z finałem, no też było gorąco na trybunach, no ale myślę, że wniosek też taki główny będzie dla FIFA, że jednak na mundialu w Stanach, w Kanadzie i w Meksyku, kiedy będziemy mieli czterdzieści osiem zespołów, że jednak ten dobór sędziów musi być bardzo odpowiedni, no bo sędzia z Demokratycznej Republiki Konga nie był sędzią doświadczonym, no i też no, popełniał dużo błędów.
No, powiedzmy o tym, że trener reprezentacji Senegalu dał znak do tego, żeby zejść z boiska po tych właśnie kontrowersyjnych decyzjach, a Sadio Mané, no to był ten człowiek, który przywrócił jakby do życia ten finał.
Znaczy było widać, że właśnie Sadio Mane chciał zagrać ten finał do końca i, i tak naprawdę to też pokazało autorytet no jednak jednego z najlepszych piłkarzy Afryki, e, który dwukrotnie w ostatnim czasie, już możemy powiedzieć, zdobył e, Puchar Narodów Afryki, no ale rzeczywiście no tu była walka o to, żeby ten mecz dokończyć, no bo z jednej strony prezes FIFA na trybunach, Infantino i tak dalej, no, no myślę, że rzeczywiście jakby ta reprezentacja Senegalu nie, nie wróciła, no to mogłoby się skończyć jeszcze większym skandalem, no i konsekwencjami dla samej reprezentacji, tak?
Senegal wygrywa drugi raz w historii Pucharu Narodów Afryki. Mógł również drugi raz w historii wy-, mogło wygrać Maroko, no ale to się nie zrealizowało. pięćdziesiąt lat temu pierwszy, jedyny jak na razie dla Marokańczyków tytuł właśnie w tych rozgrywkach w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, ale o Maroku co wiemy po tym finale, co wiemy po tym turnieju? Czy rzeczywiście ten plan mistrzowi świata z Afryki to będzie Maroko? Ma na to szansę w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, biorąc pod uwagę doświadczenia i z Pucharu Narodów Afryki, i z tego ostatniego mundialu, gdzie zajęli czwarte miejsce?
No myślę, że jeśli chodzi o Maroko, no to no mają też ciężką grupę i to wszystko będzie zależało od sytuacji wyjściowej, bo przypomnijmy Brazylia, Haiti, no i Szkocja to będą wymagający rywale, przede wszystkim Szkoci i Brazylijczycy. No i później po prostu ten układ w grupie, bo no jednak jak prześledzimy na tym Pucharze Narodów Afryki, to Maroko grało taką dobrą, poprawną piłkę. Zresztą większość afrykańskich zespołów już gra taką piłkę w stylu europejskim. Natomiast no, to nie były też takie zwycięstwa, wiadomo, pokarnych w półfinale. No ten finał też, też Maroko przeważało na początku drugiej połowy, nie było w stanie wykorzystać sytuacji, więc ja myślę, że ten trener ma jeszcze trochę pracy do wykonania. No i rzeczywiście wydaje mi się, że no, Maroko też grało z taką swoją strategią, bo jak przypomnisz sobie mundial w Katarze, to oni nie grali efektywnie, efektownie, wręcz efektywnie, bo te wygrane były pokarnych z Hiszpanią, z Portugalią jeden zero, gdzie tam było dużo akcji samego Cristiano Ronaldo. No więc to być może to będzie taka kolejna strategia na kolejny mundial, no ale to też może szybko zawieść, no więc myślę, że jeszcze ta drużyna musi wiele mankamentów, że tak powiem, poprawić.
No tak, no ale kiedy zajmujesz czwarte miejsce na poprzednim mundialu, no to właściwie krok do przodu, no to jest tylko już zdobycie jakiegoś medalu i może nawet właśnie walka o y, ten tytuł. Czy ta drużyna jest już takim kompletnym, gotowym produktem, czy raczej przez te cztery lata wydarzyło się coś, co ją rozregulowało i już ten kolejny mundial wcale nie musi być taki rewelacyjny w ich wykonaniu?
Ja myślę, że to jest kwestia tak naprawdę też szczęścia, bo popatrzmy e, analogicznie w dwa tysiące osiemnastym roku mundial e, w Rosji i wtedy wszyscy mówili o Anglii, tak, że Anglia zajęła czwarte miejsce i że to już będzie ta drużyna e, tylko rosła, no ale gdzieś tam w ćwierćfinale trafili na bardzo dobrze dyspozycjonowanych Francuzów, więc myślę, że tutaj też e, to będzie e, zależało od tego, na kogo oni trafią w tej fazie pucharowej.
No i najpierw trzeba wyjść z tej grupy, o której mówiłeś, niełatwej, niełatwej przecież. Natomiast ja chciałem jeszcze dwa zdania o tym, jak skonstruowana w ogóle jest drużyna Maroka i o tym, o tych dwóch jakby odnośnikach, czyli Hiszpania i Francja. To są te dwa bieguny, na które patrzą wszyscy związani z reprezentacją Maroka, bo stamtąd pozyskiwana jest większość zawodników, którzy decydują po prostu o jakości tej drużyny.
No przede wszystkim no, ich gwiazdy, czyli Achraf Hakimi z P S G czy Brahim Diaz z Realu. No ale też pamiętajmy, że Maroko miało też taką sytuację, ponieważ oni grali na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku i później mieli tą przerwę do dwa tysiące osiemnastego. No i bardzo mocno się skupili na trenowaniu młodzieży, na wysyłaniu młodzieży do szkółek piłkarskich w Europie, no ale też na tak zwanym monitorowaniu diaspory, tak? Jacy piłkarze, powiedzmy, czy to w, tak jak wspomniałeś, we Francji przede wszystkim, ale w Belgii, w Holandii, no i oczywiście też w Hiszpanii mający marokańskie korzenie, mogliby grać dla reprezentacji Maroka, tak? Pod warunkiem, że prawda, nie dostaną powołania z, w, do reprezentacji, gdzie się urodzili, tak? No i taką <laughs> sytuację mieliśmy z Laminem Yamalem, tak? Bo on, pamiętamy jeszcze jego zdjęcia z mundialu w Katarze, kibicował w bluzie reprezentacji Maroko.
A no właśnie, a i jeszcze sytuacja z bramkarzem Bono, który urodził się, to ciekawostka, w Montrealu i po trzech latach pobytu w Kanadzie cała rodzina powróciła jednak do Casablanki, czyli rodzinnego miasta ojca Bono. No i była też możliwość gry w reprezentacji Kanady tego bramkarza, no ale koniec końców przeważyły tutaj kwestie związane z narodowością, tą rdzenną, rodzinną i, i, i gra dla Maroka. I no to też jest zawodnik, który co prawda grający teraz w lidze saudyjskiej, ale wcześniej no to przede wszystkim Sevilla, Girona, to są te kierunki, gdzie właśnie wyławiani są ci zawodnicy, którzy mogą wyraźnie wesprzeć reprezentację Maroka. No i to, jak widać, przyniosło efekt w Katarze. Ciekaw jestem, czy, czy uda się to utrzymać w tegorocznym mundialu. No a jak nie, no to są jeszcze rewelacyjni chłopcy, którzy przecież w ubiegłym roku wygrali Mistrzostwa Świata do lat dwudziestu, w finale pokonując reprezentację Argentyny dwa do zera. Dwie bramki tam strzelił Yassir Zabiri, kolejna wschodząca gwiazda, też młody zawodnik w lidze portugalskiej, ale jakby te kolejne nazwiska pojawiają się już w orbicie zainteresowań trenerów dużych klubów i myślę, że w razie czego, i gdyby nie udało się raz jeszcze zachwycić w najbliższym mundialu, no to ten mundial, kiedy będą współgospodarzami, to może być rzeczywiście ten moment, kiedy uda się Afrykańczykom wznieść no, ten najważniejszy puchar na świecie.
No ja myślę, że tutaj też bym trochę szczudził, bo pamiętam, jak było ze Stanami Zjednoczonymi, tak? Że oni też mieli zdobywać Mistrzostwo Świata. Jeśli miałbym dzisiaj powiedzieć tak, na którym mundialu Maroko zajdzie dalej, to myślę, że na tym, na którym będą gospodarzem, bo zawsze jest tak, że gospodarzom jednak te ściany sprzyjają, a jak widzimy, oni mają kibiców oddanych, fanatycznych i no jest to no, duży, jakby nie patrzeć, trzydziestopięciomilionowy kraj. Natomiast myślę, że tutaj w, na najbliższym mundialu w Stanach Zjednoczonych, no to myślę, że to będzie też ta kwestia szczęścia. Pamiętajmy, że też mamy o jeden mecz pucharowy więcej, więc tutaj już to też może decydować.
No tak, zobaczymy zatem, jak sobie poradzą Marokańczycy w najbliższym mundialu i co będzie się działo za cztery lata. Natomiast co ciekawe i istotne na pewno to to, że Maroko wraca do Meksyku, bo dwukrotnie grało w Mistrzostwach Świata właśnie kiedy rozgrywane one były na terenie meksykańskim, bo inauguracyjny występ tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty i tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty również Maroko pojawia się w Meksyku, zatem e, takie ważne wydarzenie. I tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty w Stanach Zjednoczonych też gra Maroko, w sumie sześciokrotnie do tej pory występowało, no i będzie teraz po raz siódmy, może to będzie taka szczęśliwa siódemka.
No i też warto dodać, że to właśnie Maroko było tą pierwszą afrykańską drużyną, która no, wyszła z fazy grupowej, to było w Meksyku w osiemdziesiątym szóstym.
No i też jest pierwszą drużyną afrykańską i arabską jednocześnie, która znalazła się w czołowej czwórce Mistrzostw Świata, co miało oczywiście miejsce podczas mundialu w Katarze. Zobaczymy, czy uda się również przejść do historii w kwestii zdobycia pierwszego tytułu drużyny afrykańskiej. Maroko szykuje się na sukces sportowy, ale szykuje się również na sukces organizacyjny Puchara Narodów Afryki. Sześć miast organizowało w tym roku. To Marrakesz, Fes, Tanger, Rabat, Casablanca i Agadir.
I Agadir, tak? Dokładnie.
Natomiast te miasta również będą gospodarzami w dwa tysiące trzydziestym roku na mundialu, kiedy będzie rozgrywany i w Maroku, i w Hiszpanii, i w Portugalii. Natomiast no pytanie, czy uda się Maroko skusić władze FIFA, żeby wielki finał rozegrany został w Casablance.
No oczywiście w Casablance e, można tutaj na myśli, że powstaje największy stadion piłkarski, tak? Bo to stadion Hassana drugiego ma liczyć ponad sto piętnaście tysięcy miejsc. No tylko większy będzie stadion do krykieta w Kalkucie, bo on jest około sto dwudziestotysięczny. Natomiast oczywiście ta próba generalna tego stadionu ma być podczas klubowych mistrzostw świata, bo to wydarzenie, które poprzedza mundial. Ta próba generalna w Stanach Zjednoczonych się udała, no i ma być podobnie z Marokiem, tylko że tu tylko w Maroku będzie rozgrywany ten puchar. Więc myślę, że to było takie wyróżnienie dla Casablanki, że będziecie gospodarzem drużynowego Pucharu Świata, ale finał, no to ja bym stawiał jednak, że to będzie Madryt, no bo to jest to, ten mundial będzie jubileuszowy i to jest takie wyróżnienie z jednej strony, że mecze będą w Urugwaju na przykład, no ale też, też to wyróżnienie wielkiego Realu i zasług Madrytu, więc bym powiedział siedemdziesiąt procent daje szans Madrytowi.
No zobaczymy, może jeszcze Lizbona powalczy albo Barcelona, bo przecież te miasta też chciałyby jakoś zaznaczyć Swoją obecność na tym turnieju, no najlepiej właśnie finałem, ale rzeczywiście biorąc pod uwagę fakt, że również Real Madryt wybudował wspaniały obiekt, no to może być trudno tutaj o rywalizację, ale jeszcze cztery lata można P R-owo powalczyć o to, żeby ściągnąć ten finał być może na stadion w Casablance. No kto wie, kto wie, może się uda. Natomiast jeszcze pytanie o organizację w kontekście bezpieczeństwa. Czy ten Puchar Narodów Afryki pokazał Maroko jako kraj, który pozwala na spokojną wyprawę na taki turniej kibiców z całego świata?
Ja myślę, że na pewno pokazał, że jeśli chodzi tutaj o kibiców, to no, atmosfera była bardzo dobra. No, też te stadiony no, przypominają jednak w Maroku bardziej infrastrukturę e, europejską niż e, takie powiedzmy stadiony, jak był turniej e, rozgrywany czy w Wybrzeżu Kości Słoniowej, czy, czy, czy gdzieś w Ugandzie. No jednak tam ta infrastruktura jest na dużo niższym poziomie. E, no i na trybunach też dużo e, kibiców i wszystkich reprezentacji i też dużo kibiców e, powiedzmy postronnych, którzy przyjeżdżali oglądać ten turniej. No i w zasadzie, no można powiedzieć, czar prysł na finale, no bo jednak e, te wszystkie zajścia związane z finałem i te różne filmy pojawiające się w social mediach, pokazujące chociażby i szarpanie się w strefie mediów, <laughs> dziennikarzy i na trybunach. E, nie były to co prawda zamieszki, no ale tam stewardzi nie, nie potrafili utrzymać porządku. No i jeszcze na domiar złego, no, chłopcy od podawania <laughs> piłek walczący, z, próbujący wpłynąć na wynik meczu, walczący z bramkarzami Senegalu, no to, no to jednak pokazuje, no, że jest dużo do, do poprawy chociażby w tych aspektach bezpieczeństwa, bo pamiętajmy, no, że jednak E, nawet jak na Puchar Narodów Afryki, no tam nie ma takich antagonistycznych spotkań, gdzie na przykład przyjeżdżają kibice Rosji, Anglii czy, czy Niemiec. Pamiętamy, jakie to były sytuacje. No ale też był problem już nawet jak reprezentacja Senegalu przyjechała do Rabatu, gdzie powtarzano, że no, to bezpieczeństwo jest za małe, więc myślę, że bezpieczeństwo to, to zarówno ze strony FIFA, jak i też Maroka jako organizatora no, musi być na dużo wyższym poziomie.
Czyli tutaj do poprawy, do poprawy też sędziowanie trochę. Dwa elementy, które przez te najbliższe cztery lata Marokańczycy na pewno powinni sobie wziąć do serca, żeby je poprawić razem z Międzynarodową Federacją Piłki Nożnej. Oprócz organizacji Puchar Narodów Afryki pokazał również rosnącą siłę tego turnieju, również pod względem marketingowym, sponsoringowym, finansowym. Liczby, które zachwycają organizatorów, bo rzeczywiście w każdym tym elemencie zanotowano wzrost, jeśli chodzi o przychody.
No, zanotowano wzrost, jeśli chodzi o przychody i też takie zainteresowanie, bo, bo jednak udało się zbudować taką platformę, że ten Puchar Narodów Afryki był dostępny w zasadzie we, na wszystkich kontynentach piłkarskich.
No chociażby w Polsce też na platformie streamingowej, czyli taka nowość, że był transmitowany. No ale z drugiej strony, jak spojrzymy na takie już tło stricte biznesowe, że jeszcze przed pandemią, czy zaraz po pandemii te, te rozgrywki miały siedmiu sponsorów, a w tym roku była rekordowa, no na przełomie lat, bo to był dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć, rekordowa liczba dwudziestu trzech sponsorów, no i też tam dochody, gdzie szacuje się na razie, bo wiadomo, że to jest jeszcze za wcześnie mówić o wszystkich, no ale ponad sto dziewięćdziesiąt dwa miliony przychodów, w tym dziewiętnaście milionów dolarów przychodu z biletów, gdzie no jednak wcześniej to były w przypadku tej imprezy przychody około pięciu sześciu milionów, więc widzimy tutaj wzrosty. No ale oczywiście też federacja i FIFA zadbały o reprezentację, no bo reprezentacja Senegalu zarobiła dziesięć milionów dolarów za zwycięstwo.
Puchar wzniesiony przez Senegal, dziesięć milionów dolarów do kieszeni, ale też pytanie o to, co sportowo również pokazał ten Puchar Narodów Afryki w kontekście mundialu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, bo mamy już dziewięć państw afrykańskich, może być jeszcze dziesiąte, które dołączy do tej grupy na mundialu w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie i Meksyku. I jaka to jest siła po tym Pucharze Narodów Afryki? Co możemy powiedzieć?
No na pewno myślę, że tutaj można powiedzieć, że no, finaliści Maroko i Senegal są jednocześnie drużynami z Afryki, które trafiły do ciekawych grup, bo Maroko rywalizuje, już wspominaliśmy o tym, z Brazylią, ze Szkocją i z Haiti, no a Senegal z Francją i z Norwegią i tam jeszcze będzie zespół albo Boliwii, albo Iraku. Więc, więc już to pokazuje, że no, europejskie zespoły muszą na to patrzeć, no, tym bardziej, że Francuzi mają niemiłe doświadczenie z Senegalem, porażkę w inauguracji i na, na inaugurację mundialu w Korei i w Japonii, która no później spowodowała, że zespół nie wyszedł z grupy, mimo że byli obrońcami tytułu Mistrzów Świata. No nie mieliśmy dwóch zespołów, o których no nie powiemy w jakiej są formie, czyli to jest to Capo Verde, Wyspy Zielonego Przylądka nie zakwalifikowały się. No i myślę, że, że taka sensacja, no też Gana, no jednak Gana uchodziła za e, mocną reprezentację e, z Afryki i e, nie zakwalifikowała się do Pucharu Narodów Afryki. No zobaczymy, jak to będzie z przygotowaniem na mundial. E, no z tych drużyn, które widzieliśmy, no ja myślę, że mm, na pewno jeśli mielibyśmy powiedzieć, czy Nigeria, która przegrała po karnych ten udział w barażach interkontynentalnych z Demokratyczną Republiką Kongo, no, na papierze i też podczas tego turnieju pokazała, że no jednak jest zdecydowanie silniejszą drużyną, no ma jednak piłkarzy wyższej jakości, no ale też co pokazało, przegrali w Rabacie <laughs> właśnie karne, e, jeśli chodzi o awans na turniej interkontynentalny, przegrali karne w walce o finał e, z Maroko, no i dopiero za trzecim razem z Egiptem wygrali po karnych i wygrali ten brąz, więc, więc, więc jakby Tutaj, jeśli chodzi o, o Nigerię, myślę, że to będzie spory brak, natomiast tak podsumowując, Egipt, no myślę, że będzie silną drużyną, Wybrzeże Kości Słoniowej. Myślę, że mogą zaskoczyć Algieria i Tunezja, bo one jednak, tak powiedziałbym, na tym turnieju były bezbarwne.
No właśnie, Tunezja, no to z naszej perspektywy istotne. Wyszła z grupy na Pucharze Narodów Afryki, natomiast potem w jednej ósmej porażka z Mali. Niedosyt wśród Tunezyjczyków, oczekiwali czegoś więcej po Pucharze Narodów Afryki.
No ja myślę, że tak, że Tunezja mogła trochę swoich kibiców zawieść, bo zawsze też taka była na Pucharze Narodów Afryki tak, taka systematyka, że jednak te drużyny jak grały arabskie z północy i turniej był na północy, no to, no to jednak przez kibiców no, zachodziły wyżej, tak? Czasami zdarzały się nawet finały, że grały te, te dwie drużyny właśnie z północnej Afryki, natomiast no tutaj Senegal to przełamał i no ja myślę, że Senegal, no to dla Sadio Mane byłoby czymś na przykład wyjść z grupy i zajść do jakiejś wyższej fazy tych Mistrzostw Świata, no bo zdobył dwa razy Puchar Narodów Afryki. Jak wiemy, no nie udało mu się na Mistrzostwach Świata, kiedy był chociażby w grupie z nami w Rosji, bo, bo tam nie wyszli z grupy, mimo że grali dobrze i nawet z nami wygrali, no ale, ale myślę, że dla niego to byłby takie ukoronowanie jakby całej tej kariery, no i I też to myślę, że będzie ciekawy występ, no bo też wielu piłkarzy, dodajmy, że pewnie też z Afryki będzie kończyło karierę w reprezentacji na mundialu, jak chociażby Salah czy właśnie Sadio Mane.
No, ciekawie zapowiadają się Mistrzostwa Świata, jeśli chodzi o ten punkt afrykański. Na razie jedno wiemy, najlepszą drużyną afrykańską został Senegal, Maroko z niedosytem, e, trochę zimny prysznic, zresztą finał grany w deszczu, więc taka symbolika podwójna. No ale to wciąż jest drużyna, która będzie chciała zachwycić na najbliższym mundialu. No i ciekawi jesteśmy, jak mówiliśmy, Tunezji. Będziemy to wszystko obserwować na bieżąco, Państwa informować. A dzisiaj zamykamy już naszą afrykańską podróż.
No i pewnie udamy się w kolejnych odcinkach do Ameryki Południowej.
Tak jest, to jest destynacja, którą sobie upatrzyliśmy, bo rzeczywiście drużyn, o których warto tam mówić, nie brakuje. Prosimy tradycyjnie o subskrybowanie naszego kanału, o lajki, komentarze. No i widzimy się w kolejnym Kolegium Futbolu. Dziękujemy.